No i widzowie, patrzcie. <clears throat> Wczoraj też grałem i zdobyłem nowy kilo. Patrzcie. Wczoraj grałem i z- zarobiłem na nowy kilo. Angel Pico. I patrzcie. <clears throat> Udało mi się zrobić mm, właśnie niepotrzebny mi już normalny potrójny Dominus, bo oczywiście zrobiłem sobie na osiemdziesiąt procent szans złoty potrójny Dominus. No i, i zostawiłem specjalnie jednego dla jednego z widzów. O, mam trzynaście obrotów, nieważne. No i właśnie, patrzcie. Zrobiłem dla... <clears throat> Specjalnie zostawiłem Dominusa dla jednego z widzów, bo chciał, ale patrzcie. On ma razy sto kasy złoty. Więc nie no, mam też złotą truskawkę razy sześćdziesiąt osiem. Y, mam y, legendarnego Narwala razy sześćdziesiąt, legendarną orkę razy pięćdziesiąt pięć. I ja już mogę tego ciemnego czarodzieja chyba sprzedać. Y, już mam tak dobrze. Y, kupimy. U, pet. A ile ja mam w ogóle tych petów? siedemdziesiąt na sto, to dobrze, no bo właśnie raz miałem sto na sto i nie mogłem brać żadnych petów. Królik legendarny. Ej, zobaczmy w ogóle, on ma razy ile kasy. E, tam pewnie tak jak świnia Halina. Mało. Patrzcie, dwa króliki legendarne, nakaczka mityczna i świnka Halinka dla Franka, bo Franek chciał świnkę Halinkę. Otworzymy sobie te wszystkie obroty, ale to na następnym odcinku zrobimy unboxing obrotów w wykop do jądra ziemi. Albo może teraz nie wiem. Nie, zróbmy unboxing, unboxing obrotów. To jak skończymy ten odcinek. Zrobimy unboxing obrotów. Musimy dogonić tego gościa, on już jest na pustce, a ja na magmie, ale musimy go dogonić. Dogoniłem go, ojej, jak ja jestem potężny. Otrzymałeś jedną wygraną. Dobra. O, ja bym tak chciał wrócić, żeby było może razy dziesięć i żebym mógł s- mm, na ten nowy kilo kupić właśnie. No to dobra. To, to oficjalnie robimy tytuł tego filmu Unboxing obrotów. Mm, Obracamy sobie na sam koniec.
<clears throat> Ale potrzebne nam jest osiemset zwycięstw, żeby to zrobić co najmniej. Więc idziemy na świat siódmy, bo zdobywa się tam osiemset, no, nawet tysiąc zwycięstw, więc naszym celem będzie tysiąc zwycięstw. A jeżeli to zrobimy, robimy już ten unboxing obrotów. Nagrody możemy odbierać, to będzie unboxing obrotów. Może nam się nazbiera więcej i będziemy mieli czternaście. Ale ja na razie kopię. Koral. Jesteśmy dopiero na początku, <clears throat> no ale nie jestem aż taki potężny na ten. O, pet! Pamiętacie, jak trafiłem na swoim najlepszym świecie legendarnego czarodzieja? Mitycznego czarodzieja? A, to jest tylko niezwykły. Pewnie myślicie, czemu się nie cieszysz? On jest niezwykły. Bo niezwykły to drugi najsłabszy rodzaj peta. Zwykły naj, najgorszy, no chyba, że złoty. Złoty to już prawie wszystkie. Już tego potrójnego Dominusa. No poczekaj. <clears throat> Właśnie teraz tak sobie patrzę na pety. <clears throat> To patrzcie, nie zauważyłem, że ta ośmiornica jest tak samo do... Ta ośmiornica, która jest niezwykła tylko, ma tyle samo, co potrójny Dominus. Kto chce jakiegoś peta, niech pisze nick w komentarzu. Jeszcze tam jednego widza dodałem. Czemu nie akceptujesz, Mateo T W P, z tego co pamiętam. Czemu nie akceptujesz mojego zaproszenia? <clears throat> Jedno pytanie do ciebie, widzu, <clears throat> który chciałeś mm, potrójnego Dominusa. Czy ty masz skina Bacona, bo tylko, bo był ta, była taka nazwa, którą ty mi podałeś, ale to była na, ale to było właśnie o to chodzi. Będę pierwszy. O to chodzi, że to była nazwa Mateo T W P i tylko takiego. Mam tysiąc. Mm, więc robimy unboxing obrotów, ale to na pierwszym świecie. Uuu, a kto to jest? Kto to jest? Poczekaj, oto darmowy prezent. szesnaście! Ej, patrzcie.
Sobie młody, poczekaj, oto darmowy prezent. Może teraz też to zobaczmy, czy Franka nie ma na serwerze, bo on za bardzo chciał. A, on ma złoty jetpack, to to nie on. Na szczęście nie jest tak jak ja. Patrzcie, mam wszystko odebrane i jutro znowu będę mógł wszystko odebrać. Ale zawsze z tego byle jakiego się trafia tęczowy, więc to dla mnie okropne. I co? Mamy szesnaście obrotów, robimy unboxing obrotów. Pierwszy. trzysta klejnotów. Jeden obrót. Nie. Czy to się w ogóle skończy? Bilion gotówki. trzysta klejnotów. Proszę, razy dziesięć. jeden przecinek zero bilionów gotówki. jeden przecinek zero bilionów gotówki. Prawie razy dziesięć, trzysta klejnotów. Bilion gotówki. czterysta klejnotów. czterysta klejnotów. No, ja bym chciał nawet plus dziesięć, wam powiem. jeden. Prawie. czterysta. pięć bilionów. dwa przecinek pięć bilionów. trzysta, prawie razy dziesięć. Dobra, teraz nie patrzę. Powiedzcie mi, coś mi się trafiło. To było razy dziesięć? No może tak. Nie, zero jeden kropka zero K klejnot. Myślałam, że mi się trafi, ale na sto procent mi się nie trafi, bo mam już tylko jeden obrót. Na sto procent mi się nie trafi, to razy dziesięć nie. Nie, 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 nie. Nie, może sobie zrobimy złotego peta chociaż. Może nam się chociaż uda. Wiecie co? Ja chcę mieć złotego kulczaczka. Nie! Może chociaż zrobimy diamentowego.
Gdzie są diamentowe? Na siódmym. Idę na swój najlepszy świat. I tworzę na diamentowej maszynie diamentowego peta. To niemożliwe, żeby stworzyć u mnie diamentowego peta. Uuu. Nie, tego nie tworzę. Szkoda mi jest tego razy dziesięć, dobra. Yy, naszym celem jest nowy kilof na ten odcinek. Tu mamy jeden obrót. Mm. Kręć, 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 cześć. trzysta. Naszym celem jest nowy kilof. Ale jeżeli będzie koło fortuny i razy dziesięć, to już będziemy mieli pewne zwycięstwo. Mała ośmiornica. Przed chwilą miałam ośmiornicę, teraz już mam małą ośmiornicę. Wytłumaczcie mi, o co tutaj chodzi. Może ogląda to twórca gry, to niech mi wytłumaczy. Czemu nie są obydwa epickie? Makatarai. Co to w ogóle? Mała meduza. Mi się przywidziało Makatarai. I mi się przywidziało ma... no ośmiornica. Kalambur. A to? Manatarai też, tak. Miałem rację. Nie, jeden kropka cztery kwartyliały. Czy to diamentowy pet? Tak po prostu z klatki? Uuu. Delfin, rzadki, nowość. No chociaż mam nowość. Jest więcej petów. Jak, ile ma ten delfin? U, dobrze, razy czterdzieści osiem. Ale ta orka to był mój najlepszy traf. Już ciemny czarodziej nie był nawet taki ekscytujący jak ta orka. A ciemny czarodziej to przecież mityk lepszy. Lepszy o razy jeden od orki. I chcę pety.
Nie. Pet! Ośmiornica. Następna ośmiornica. Jak on... A, on po prostu zrobił tak. Uda mi się wylecieć spod tej wody? Nie. Patrzcie to. Skaczę w powietrzu. Dobra. Jeszcze te dwa, a może trzy obroty. Naszym celem oczywiście nowy pet. Teleportujemy świat, się na świat pierwszy. Kto ma diamencik? On ma za słabe pety. Ej, przypomnijmy sobie, jak to jest kopać drewnianym kilofem. Nie, ja chciałem kopać... Wyposażam... Jak to jest kopać drewnianym kilofem? Mm. Jak ja zdobyłem świat drugi za piętnaście zwycięstw, jak ja tak kopałem? To na pierwszym świecie. Nie, nie będę tym kopał, ja biorę swój najlepszy kilof i będę nim kopał. Czy ta dziura w ogóle mi się ma jako mała zapisze? Nie, nie zapisała się. Chcę peta! Klatka! Robot! Królik!
Nie. Ja tam nie chcę tych petów. Uuu. Mi się przewidziało, że to coś jest złote. Nie chce mi się kopać. Uuu! Jak ja mega kopię. To znaczy ja tego nie kopię. Dobra, ja w to wstrzymuję. Idę chwilę porobić coś innego i zobaczymy, ile mi się to zaro- tutaj zarobi. Zakład, że starczy nam na nowy kilof, czyli kilof ciasto. Zobaczymy. Albo jednak nie chcę kopać. Jeszcze sobie wezmę tego peta i moim celem, jak wiecie, jest nowy kilof. Nic nie przedłużajmy, ja już kopię. Wstrzymuję to. Albo nie, lepiej będzie, jak się przeteleportuję na najlepszy mój świat. Jeszcze wezmę sobie tego ryba. Dobra, kopię automatycznie, a ja zatrzymuję. No. Zaraz oczywiście będę kontynuował. Przez ten czas zdobyłem naprawdę dużo zwycięstw. Dobra, my sobie włączamy automatyczne kopanie. Ośmiorniczka. Nie, nie chcę spadać. Rozdymka. Co? Albo nie. Ile mam kasy? Odblokowałem rzadkiego zwierzaka. No ja! No razy sto cztery!
To jest czarny! Ja nawet nie mam dostępu do czarnych! Ja mam dostęp tylko do diamentowych i złotych, a to jest czarny! Ja nie. Przepraszam, ciemny czarodziej. Czarny niedźwiedź musi za, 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 za ciebie wejść. Zobaczmy, co on nam dał. No nic nie widać, ale na pewno coś dał. Jeden obrót. Plus dziesięć obrotów. What? Nie! Aha. Czy te obroty kiedyś mi się skończą? Tymczasem mam jeden obrót. Ostatni obrót. Kręcę. Plus dziesięć. Pewnie plus dziesięć. sto procent. Jest! W końcu mi się skończą. Byle jaki kilof to będzie pewnie diamentowy. Jeszcze jedno zwycięstwo i ten odcinek się kończy, bo ja raczej nie, nie zarobię na nowy kilof. Ej, patrzcie. Ktoś nie patrzy na mapkę, tylko kopie. Jak on tak szybko kopie? Jestem już na prawie ostatniej warstwie. Ośmiornica, serio? Ja już z tymi ośmiornicami nie wytrzymam i z tymi rybami. Nie, ta złota truskawka, mi się ona już znudziła. Ale ten traf razy sto cztery. Mega. I pewnie jeszcze te czarne tworzy się z diamentowych. Może tego to zobaczę na nowym świecie. Może będę miał... A może sobie kupimy skrzynkę?
Kupmy sobie sk- skrzynkę za pięćset. Może nam się coś innego niż złoty trafi. No prawie tęczowy. Nie, jeszcze sobie coś kupuję. Jeszcze sobie kupuję nowy śmigłowiec. Kupuję epickie pudełko. Nie! O, ja nie mogę! Dobra, jeszcze. To już ostatnia szansa, dlatego... Yy, znowu. Nie, nienawidzę. Pięć tysięcy wydane na marne.
Odcinek robisz?
Yy, tak, robię odcinek. My już chyba będziemy kończyć. Jeszcze jeden odcinek dzisiaj będzie. Może z bratem ciotecznym z yy, Wykop do jądra ziemi, a więc...
Nie. Nie, bo y, jadę y, na Zawiszę.
Aha, okej.
I dlatego już mam założone korki.
Aha.
trzysta.
trzysta. Co mi się zrobił zrzut ekranu, jak leciałem? Dobra, no to ja już kończę. Więc nara.